Witam wszystkich w całkiem nowej serii na moim kanale, mianowicie testowanie modów w Minecraft. Zapraszam do oglądania. Dziś będziemy testować Farmer's Delight i w tym modzie mamy bardzo dużo rzeczy, przede wszystkim jedzenia i rzeczy z nim związanym. Więc zaczynamy od garnka, w nim się robi większość dań z tego moda. Więc jest on bardzo przydatny. Ale żeby coś przyrządzić, trzeba go położyć na ognisko. Więc pokażę wam to później. A teraz będą tabliczki. Mają wiele wariantów kolorystycznych i są one w postaci stojącej lub wiszącej. Stojące prezentują się tak, a wiszące tak. Są one mniejsze od stojących, ale są bardzo ładne. A to tylko kilka wariantów. Okej. I teraz przechodzimy do garczka. Jak już mówiłam, musi on stać na ognisku. Prezentuje się on tak. Robi się w nim większość rzeczy z tego moda. Dobra, teraz mamy szafki. Można je kraftować z wszystkich rodzajów drewna. Ale są też z innego materiału. Prezentują się tak. Okej, teraz mamy deskę do krojenia i do tego trzeba mieć nóż.
Można na niej pokroić na przykład kapustę. Chcę wam jeszcze pokazać siatkę bezpieczeństwa. Jednak gdy się na nią skoczy, jest jak trampolina. Tak się prezentuje cały mod. Okej, to tyle. Na dziś widzimy się w następnym odcinku.